Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 10 marca 2025 roku. No i co, powrócił Deadpool tusz i Wolverine tusz. Świetny wygląd za 500. Powiedz tak. Poza zasięgiem. Połysk. W świetle Jupiterów. Wybicie z rytmu. Macarena. Szybki styl. Destiny 2 nadal w sklepie. Skiny z Wiedźmina to samo. Zestaw Promienny Księżyc nadal w sklepie. Buty to samo. Zestaw Wojowniczka Losu za 1500. Gan za 1200. Shifu za 1200. Ostrze Mądrości za 500. Magnus za 2000. Przodek za 800. Górska Wojowniczka za 1500. Ogar Wojny za 2000. Pieczęć Burzy za 500. Intensywność za 800. Dmij w róg za 200. Harmonia za 200. Te skiny, emotki i kilofy nadal w sklepie. Sally i Dniowy Król to samo. Snoop Dogg nadal w sklepie. Hatsune Miku to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj szafki Spider Gamera, Mecha Godzilli i Konga. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.